Cześć, witajcie na kanale Grywalnie, jestem Nonym, a to jest moja świątynia gracza. W dzisiejszym materiale przychodzę do Was z bardzo szybkim pokazem e, najnowszego wydania gry Observer. Tutaj mam akurat wydanie na PlayStation pięć. E, chciałem Wam zaprezentować z tego to wydania artbooka, strona po stronie, tak żebyście mogli sobie go obejrzeć i ogólnie wypowiedzieć się e, troszkę w kwestii tego wydania. Zastanawiam się, czy w ogóle robić ten materiał, bo on będzie naprawdę krótki, ale no może niektórzy z Was po prostu nie kupili tego wydania i z chęcią chcieliby tego sobie artbooka tutaj obejrzeć. Jeżeli ten materiał się Wam spodobał, pamiętajcie, że zostawić łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek. I jeżeli y, chcecie zakupić to wydanie, to linki do zakupu znajdują się w opisie. A żeby zbytnie nie przedłużać, zaczynamy unboxing. Tak oto wygląda pudełko, w jakim tutaj jest zapakowane całe wydanie. Generalnie jest taka kartonowa obwoluta. Jeżeli spojrzymy sobie z boku, znajdziemy tutaj płytę z grą oraz samego artbooka. Z tyłu mamy informację ogólnie troszkę o grze i w sumie tyle. I dodatkowo też informacja, że jest to pięćdziesiąt dwustronicowy artbook i że zawiera dodatkowo jeszcze soundtrack na płycie. Po wyjęciu cała zawartość prezentuje się w ten oto sposób. Zaraz sobie zobaczymy dokładnie artbooka strona po stronie. Pudełeczka tutaj zbytnio nie będziemy oglądali, bo ma takie same grafiki jak ta kartonowa obwoluta. W środku znajdziemy pudełko, które jest dzielone na dwie części. Z jednej strony mamy grę na platformę PlayStation pięć, a z drugiej strony mamy tutaj, jak widzicie, soundtracka w tym oto pudełku. Bardzo wielka szkoda, że soundtrack nie został zrobiony w takim po prostu osobnym kartonowym przy takim wydaniu. To też troszkę by tak wizualnie powiększyło to wydanie, ale jak już jest tutaj w pudełku, to jest też ok, bo plus jest taki, że mamy go w wersji fizycznej, a nie w wersji tutaj do pobrania. Bardzo brakuje mi w tym oto wydaniu jeszcze steelbooka. Fajnie ono by tak dopełniło tą całość i ładnie by się on tutaj prezentował, jednak go tutaj zabrakło. Tutaj mamy artbooka, znaczy bardziej powiedzmy demo. To jest demo artbooka, bo zobaczcie, że moja dłoń w sumie jest większa niż to. No tak w tej cenie, słuchajcie, od stu dziewięciu do stu dwudziestu złotych, no w sumie nie mamy co narzekać, tak? Bo powiedzmy, że to jest gratis do gry. Więc tutaj no nie możemy narzekać. Tutaj jest informacja, że jest to The Art of. Generalnie takie wydania powinny być w sumie większe, zazwyczaj bywało takie wielkie. A tutaj mamy taką malutką książkę, która liczy pięćdziesiąt dwie strony. Zobaczmy, czy są tutaj numerowane. Nie, strony nie są numerowane, to też jest na minus. Niestety cały tutaj artbook, jak widzicie, jest w takiej miękkiej e, okładce. Tutaj rogi się będą nam już zaginać, są już są troszeczkę e, pozaginane i mogą się poniszczyć, więc warto go zabezpieczyć. Tak, materiał zabezpieczenia artbooków kiedyś się może w tym moim wcieleniu powstanie. Jak wszystko tam poogarniam, no to będzie. I teraz e, przekartkuję go Wam strona po stronie. Jeżeli ktoś z Was nie chce oglądać, bo boi się jakichkolwiek spoilerów, no to niestety no, ten materiał nie jest dla Was. A jeżeli się nie boicie i chcecie sobie zobaczyć, co tutaj skrywa, no to serdecznie zapraszam do prezentacji.
I'm just calling to say I to say I'm just.
Tak oto właśnie prezentował się cały tutaj artbook. Jak możecie zobaczyć po jego przekartkowaniu wygląda już troszkę inaczej, bardziej taki się ee, zrobi, jak powiedzieć, zużyty. Generalnie grafiki wszystkie tutaj są ładne. Minus jest taki, że nie są tutaj ponumerowane. Jedną grafikę szybko przeleciałem, na drugiej troszkę się zastopowałem. Mam nadzieję, że YouTube mi tego materiału w żaden sposób nie oflaguje, że są niestosowne treści, mimo że tego jest od cholery w internecie i wszędzie, ale no wiecie jak jest. Jak, jak im przynosi to jakieś dochody, no to takie treści mogą być, a jak te kogoś treści dochodów takich nie przynoszą, no to niestety już tego nie można pokazać. Nope. <laughs> Tak on wygląda. Naprawdę dość fajne, ciekawe, malutkie grafiki i takie mi się wydaje najważniejsze elementy są tutaj zawarte. Może być. No i to tyle, jeżeli chodzi o ten materiał strasznie długi z prezentacji tutaj tego e, oto artbooka. Wybaczcie mi troszkę mój głos, bo taki zniekształcony, ale coś też mam ostatnio problem z gardłem. A to wydanie, e, szkoda, że nie zostało wzbogacone o tego e, steelbooka, bądź jakieś litografię, cokolwiek. Jeszcze jeden element by się tutaj przydał, bo mam, czuję lekki niedosyt i czegoś mi tu brakuje. Ale w ogólnym rozrachunku, jak za tą cenę od stu dziewięćdziesięciu do stu dwudziestu, w zależności od sklepów, jest chyba, mi się wydaje, no okej, tak, tutaj więcej e, nam nie dali, więc też narzekać zbytnio nie możemy. A więc serdecznie dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnych filmach na moim kanale. Tak więc trzymajcie się, cześć!